Matero Dominatus. Berlin is burning, Denique Interimo. The Reich has fallen. We stand at the gates of Berlin with 2.5 million men. With 6,000 tanks in our ranks, use them as battering rams. Artillery leading our way, a million grenades has been launched. The Nazis must pay for their crimes, the wings of the eagles been broken. Marshal Zhukov's orders, certainly Berlin on the plate. Disregard the losses, the city's ours to take. Matero Dominatus.
Kurwa, masz się wziąć do roboty, kurwa, bo inaczej to ci mówię. Zrozumiałeś, kutasie rudy? No, do roboty.
Witaj, Wiktor, czy Plain, jak tam sobie wolisz. <laughs> Chciałeś wojny dla kilku chwil promocji? Ja ci to dam! Z takim małym wyjątkiem, że zamiast chwili fejmu skończy się to twoją klęską. Tak. Mam tylko nadzieję, że zbierzesz się do kupy i będziesz w stanie odpowiedzieć mi na te kilka wersów. Tak, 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 tak. Sprawdź to! Dobra, Plain, a może prany, odpierdalasz swój kabaret, robisz łamanie rap. Z pętli wypadasz, to talent robisz. Hip-hop polo w sumie to prawdziwa sztuka, szkoda tylko młody szczylu, że ciebie już nikt nie słucha. Prawdziwy kutas, co ma najebane w garach, tak bardzo chce robić rap, a nie potrafi, ofiara losu. W sumie to wystarczy Plain. On od kilkunastu lat nie wie, co to znaczy fame, znasz go, ej? W sumie to ciężko jest stwierdzić, czy te wszystkie jego traki to są jego własne teksty, targ wymienny. Trochę miłych słów za wersy, nie wiedziałeś, to już wiesz, że laska pisze mu teksty, to już przeszłość. Ale to utkwiło w głowie, że to właśnie MC Plain ma tu bardzo duży problem, chciał utopię, a zostało mu jedynie piekło pełne tortur i frajerstwa. W sumie dla niego to niebo i sam wiesz kto chce dojść do celu po trupach, lecz niestety z popeliny nie wyrośnie drugi Tupac. Wbijam z buta i rozjeżdżam twoją mordę, Plain. W rapie jesteś tylko pionkiem, ej. Jeszcze w sumie powiem, że niedługo człowiek kupisz sobie resuraka, mówiąc wszystkim, że masz Porsche, jesteś głąbem. Nie umiesz sam splecić wersa, w sumie no to się nie dziwię, skąd brak ludzi na koncertach. Oferma stara się metodą prób i błędów napisać choć jeden wers, którego posłuchasz, wiesz już progres. To dla niego pojęcie nieosiągalne, to jak...
Jo, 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 jo. Jo, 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 jo.